Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w kolejnym odcinku z serii Poezja Widzów i kolejnym ogólnie odcinku na moim kanale. No trochę nie nagrywałem, no bo skończyły się wakacje, więc czasu nie ma już tyle. Więc filmy na pewno będą pojawiały się o wiele, wiele rzadziej, ale będę starał, by pojawi- starał się, by pojawiały się w miarę regul- regularnie. I jednak te kilka filmów e, co jakiś czas wychodziło. E, Stwierdziłem, że nagram sobie poezję widzów, bo od ostatniego odcinka minęło chyba już z dziesięć dni. E, przygotowałem też mniej więcej się do materiału o wielkich pająkach z Kingdoma, a z Kingdoma jeszcze będzie Kingdom Rush Teorie i Kingdom Rush Pojedynki. Taki w sumie nie jest to jeszcze trzydziesty odcinek, a dwudziesty ósmy będzie, ale będzie takim trochę specjalnym odcinkiem. No i przejdźmy do czytania. Ucho Smoka, rozdział trzy i pół, Nowe początki. I jest to kolejny taki rozdział od naszego tutaj autora, e, który przybliża i rozbudowuje trochę losy niektórych postaci właśnie wybranych z całego tego dzieła, całego tego opowiadania. Imperium rano. John obudził się godzinę przed świtem. Ostatnio wyrobił sobie ten nawyk. Musiał. Usiadł na łóżku i rzucił poduszką we wciąż śpiącego towarzysza. Annum poderwał się na równe nogi. Rozejrzał się nerwowo, próbując ocenić sytuację, po czym ponownie opadł na łóżko i głośno westchnął. Kolejny piękny dzień w Imperium, powiedział sarkastycznie. John wstał, obmył twarz wodą, przeczesał swoje rozczocha- rozczochrane ciemnobrązowe włosy dłonią i je związał. Chwycił swój skórzany kaftan, do którego wciąż był doszyty herb Hadrianowni. Skrzywił się na ten widok. Kaftan był częścią munduru, jaki nosiła armia Hadriana, ale najemnik innego nie posiadał. Zerwał więc tylko herb i przyjrzał mu się z pogardą. John był najemnikiem, a to znaczyło, że walczył po tej stronie, która więcej płaciła. A Hadrian obiecał zie- złoto, ziemię i tytuł, czy wszystko, co jest potrzebne do zakończenia wiecznej tułaczki po świecie. Tyle, że ten skretyniały król się poddał. Annum i John, by ratować swoją sytuację finansową i nie zostać bez chociażby miedziaka, zmienili na szybko strony i wzięli czynny udział w upadku królestwa, za które wcześniej walczyli. Jednak nowy władca okazał się niewypłacalny. Najemnicy zostali zmuszeni do opuszczenia zniszczonego wojną kraju i w poszukiwaniu lepszego życia trafili tu, do Imperium Zielonego Smoka.
Mówię ci, powinniśmy dołączyć do regularnej imperialnej armii. Mielibyśmy dach nad głową, stały żołd, no i to jest robota, na której się znamy, mówił młodszy mężczyzna. Za bardzo ceni sobie swobody, a dezercję w imperium karze się śmiercią, powiedział chłodno starszy. Była to prawda. Najemnicy dziś, tak jak przez ostatnie kilka dni, stalej, stanęli na centralnej części targu. Wraz z innymi ludźmi szukającymi dorywczej fizycznej pracy, której nikt nie chciał wykonywać na stałe albo do której brakowało pracowników. Po niecałym kwadransie mieli już zaplanowany cały dzień. Zaczęli go na, od naprawy dachu magazynu. Czas na noszeniu belek i dos- docinanie desek mijał im zaskakująco szybko. Następnie wdrapali się na dach, z którego roztaczał się widok na morze. Całkiem przyjemne zajęcie, przyznał John. Dokładnie, powinniśmy się uczyć stolarki, a nie wojennego rzemiosła, zaśmiał się Annon. Doskwierające już słońce i widok nadpływających łodzi rybackich oznaczały, że pora udać się na rozładunek. Może nie była to najlżejsza praca, ale za to najlepiej płatna, bo oprócz pieniędzy należał się też za nią posiłek. Rozładowanie skrzyń szło im dość sprawnie. John właśnie niósł jedną, gdy usłyszał, jak jego towarzysz wołał go po imieniu. Starszy najemnik spojrzał na kolegę, który biegł w kierunku pomostu. Łódź, z której zdejmowali skrzynię, zaczęła odpływać. Młodszy najemnik nie zdążył złapać linii cumowniczej. Stał teraz z nieodgadnioną miną, patrząc przed siebie. John stanął obok niego i zapytał: wyłowisz ją? Widząc brak reakcji ze strony kolegi, dodał poirytowany: nie chciałbym się zmoczyć, a to ty wiązałeś łódź. Annon odpowiedział mu niepewnie: hm, chyba nie mam wyjścia. John zrozumiał, w czym jest problem, chociaż nigdy wcześniej nawet nie przyszło mu to do głowy. Westchnął teatralnie. Masz, powiedział. Tak? A jak niby doszedłeś do tego wniosku? Przed, chwil- przed chwilą stwierdziłeś, że nie chcesz się zmoczyć czy coś, mówił szybko. Bardziej niż być mokrym nie chcę, żebyś się utopił, idioto. Wyjaśnił, rozbierając się do samych spodni. Wręczył jeszcze koledze pas z mieczem oraz inne niezbę- innymi niezbędnymi przyborami i wskoczył do wody. Była cholernie zimna. John wyłowił cumę, poddał ją swojemu towarzyszowi i wdrapał się na pomost. Idź, zrób sobie przerwę, zaczął Annon, patrząc na swojego przemarzniętego, ubierającego się kolegę. Oddam ci za ten czas swoją część wypłaty, dodał, uznając, że to najlepsze okazanie wdzięczności. Starszy najemnik przymknął oczy i w myślach przeliczył, ile to będzie go kosztować. Zatrzymaj je sobie. Zrobiłbyś dla mnie to samo, ale masz mnie zawołać na obiad, zakomunikował bez cienia emocji. Teraz marzył tylko o tym, by się wygrzać w przedpołudniowym słońcu. Ruszył więc na targ. Przy studni kotłowali się ludzie, którzy nie mogli zdecydować, czyja jest teraz kolej na zaczerpnięcie wody. John uśmiechnął się szeroko, wyprostował i stanął na obleganej studni. Proszę ustawić się w kolejkę, zawołał. Ludzie przestali się szamotać i popatrzyli na rosłego mężczyznę, z którego emanowała pewność siebie. Ustawcie się w kolejkę, bo nie będę wiedział, do kogo mam pobra- od kogo mam pobrać opłatę, powiedział rzeczowo.
Schodząc tak, że tłum musiał się cofnąć. Mm, a, powiedział, że trzeba schodząc tak, że tłum musiał się cofnąć. Pięć miedzianych limów za wiadro, jeden za kubek. Z nadzieją, że doda swoim słowom wiarygodności, odpiął kubek od pasa i pokazał go zebranym. Zadziałało. Ludzie ustawili się w rządek, a najemnik bardzo szybko wyregulował ruch. Rozglądając się za kolejnymi klientami, ujrzał w tłumie namiestniczkę. No to chyba już koniec zabawy, pomyślał. Ale jeszcze postanowił zaryzykować. Nie miał w sumie wiele do stracenia. Przecież nie zabierze mu pieniędzy, prawda? Najwyżej odgoni mnie stąd, stwierdził w myślach John, wiedząc, że nie jest to wielka strata, ponieważ zaraz i tak musiał iść na obiad, a później czeka na niego jeszcze praca przy budowie mostu. No i tak się kończy ten rozdział. Mamy tutaj przedstawionych dwóch najemników, którzy służyli e, królowi. Król ten obiecał im ziemię, złoto, e, i jeszcze jakieś tam inne rzeczy, tytuły szlacheckie, natomiast e, przegrał w wojnie. E, tak się przynajmniej można było chyba domyślić. E, bądź pod wpływem jakichś innych takich działań tego typu. Tego typu. Mm, no i trafili oni tutaj, do innego królestwa, do innego państwa właściwie. E, I starają się żyć trochę w inny sposób niż najemnicy. Zatrudnili się do jakichś prac, e, gdzie pracowali gdzieś w dokach. Także taka praca fizyczna. No w sumie walkę też można nazwać pracą fizyczną, ale o zna- znacząco zwiększonym ryzyku, że coś się stanie, tak? Bo w, w każdej bitwie można zginąć, natomiast podczas takiej pracy no może zdarzyć się jakiś wypadek, że jakaś skrzynia spadnie na ciebie, no ale raczej jest to takie coś, co nie zdarza się często, tak? No jeśli wszystkie procedury są tam zachowane, jest bezpiecznie w miarę tym miejscu. No i tutaj mieliśmy też taki dość yy, przedstawione cwaniactwo ze strony tego bohatera głównego właściwie tego podrozdziału. Yy, zaczął on zarabiać dodatkowe fundusze, udając, że jest niejako strażnikiem yy, studni, pobierając opłaty od osób, które chciały z niej zaczerpnąć. Yy, także sprytna próba z jego strony. I co zarobił, to jego. No być może władze skonfiskują jego pieniądze, bo coś nie kojarzę, chyba nie było to jeszcze opisywane w, w tamtej części, w tych częściach takich, w tych no normalnych tych rozdziałach, tak, tych niepołówkowych, że tak to nazwę. Także no nie było tam, nie przypominam sobie przynajmniej, jak, jak było, to mnie możecie poprawić, bo ja nie pamiętam przynajmniej.
No i co? No i to chyba tyle, co można było dodać do tego rozdziału. E, są dość krótkie, a nawet jeśli są takie dłuższe, no to dość szybko mija ta akcja, albo jest e, jedna, że tak powiem, jakaś czynność czy dwie, które wykonują nasi bohaterowie. Także też nie ma co się rozwodzić nad tym. No i to już jest dziewięćdziesiąty któryś odcinek tej, tej poezji widzów i tak szczerze mówiąc myślę, że jak dojdziemy do setnego odcinka, to chyba trzeba będzie <laughs> się zregenerować i nastąpi bardzo długa przerwa od tej serii. E, bo jednak już troszeczkę, e, nie to, że psycha siada czy coś, no ale jednak już trochę się to przejadł ten format. E, i już nie, nie nagrywa się tego z taką świeżością, z takim zaangażowaniem, z takim zainteresowaniem e, jak wcześniej. No jest kilku twórców, także różnią się oni między sobą, także fajnie. E, natomiast mm, jednak mimo wszystko jak pojawiają się jakieś kolejne rozdziały, czy kolejne nawet opowiadania, które mają być inne, no to już trochę, troszeczkę e, tak to wygląda, że rozgryzłem już mniej więcej styl pisania każdego i no i nie to, że jest nudno, ale jednak trochę już e, przydałaby się przerwa od tego. Na takiej bardziej zasadzie, żeby tutaj nikogo nie dyskredytować, ani nie obrazić niechcący. E, natomiast no przydałaby mi się przerwa po prostu, żeby, żeby to miało ręce i nogi potem i żeby też dobrze mi się czytało, żeby wam się też dobrze mnie słuchało, bo tak już e, w czasami w niektórych tych ostatnich odcinkach e, no pomyłki to się akurat mogą zdarzyć każdemu, ale może już e, to, w jaki sposób to czytam, już nie jest takie <laughs> jak to było na początku, nawet nie wiem jak to określić. No ale nieważne. Tak czy inaczej będzie raczej przerwa i, i to taka dość długa. Pewnie kilkumiesięczna. No raczej serii nie będę kończył, bo tam pewnie jeszcze kilka osób coś by dosłało. Yy, natomiast przerwa jest mi potrzebna i tyle. Bo i tak teraz mam, muszę jakoś mądrze rozłożyć te filmy, bo i tak mam przymusowe przerwy z racji na to, że no brak czasu jest jednak, nie, nie ma, mam inne obowiązki ważniejsze i, yy, niż kanał. No i w tym odcinku to było na tyle, także trzymajcie się i cześć!